Zapraszamy osoby, które zgłosiły chęć udziału w jutrzejszym jubileuszowym rajdzie Nordic Walking w Ciężkowicach Doliną Żabnika. Jest to czwarty rajd, który organizujemy tak specjalnie dla jakiejś danej osoby, która ma problemy zdrowotne. Są to dzieci. Szliśmy dla Mikołaja, Maksa, Julki, teraz idziemy dla Kacpra. Jeżeli, szanowni państwo, czują się na siłach, to prosimy, żeby zabrać ze sobą parę złotych, wspomóc to chore dziecko i rodziców, którzy ponoszą ciężkie koszty dotyczące jego leczenia. Z okazji właśnie tego jubileuszowego 10. rajdu chciałem podziękować wszystkim, którzy brali czynny udział w tych imprezach, wszyscy, którzy ze mną byli, którzy nasz rajd wspomagali. Zachęcamy też na przyszłość inne osoby, które chciałyby gdzieś, powiedzmy, się pokazać, zaistnieć, wspomóc taki rajd. No i jutro się bawimy, no lista się zamkła w ciągu jednego dnia, no zawsze ktoś nie przychodzi, ktoś dochodzi.
Na liście ile mamy osób?
Na liście mamy 200 osób. Zdarzają się, co też ubolewamy, że są ludzie na liście, nie przychodzą. W tamtym roku na przykład nie przyszło około 60 osób. My jako organizatorzy jesteśmy przygotowani, ponosimy jakieś koszty, także zwracamy się z prośbą, no jeżeli komuś tam wypadnie jakaś sytuacja rodzinna, rozumiemy, ale jak się komuś nie chce, to czasami szkoda zajmować listy, bo inni chętni są. W tamtym roku przyszło poza listą kilkadziesiąt osób, które pokryły tych mieszkańców, którzy się zapisali, a nie przyszli. No jeżeli w tym roku sytuacja będzie podobna, czy może nie będzie, będzie tak, że ludzie, którzy się zapisali z listy przyjdą, no to zawsze tych parę osób, jak będzie poza listą, no nie gwarantujemy powiedzmy takich warunków jak dla uczestników, którzy się zapisali, ale zawsze można rekreacyjnie przyjść, zobaczyć, jak się to odbywa i ewentualnie w przyszłym roku, może tak powiem, zawalczyć, żeby być na tej liście. Także jeszcze raz wszystkim dziękuję, zapraszam, bawmy się wspólnie dobrze, wspomagajmy osoby, które oczekują społeczeństwa od nas jakiejś pomocy. Dziękuję.
Warto wspomnieć, że pan Mirosław Pieczara, radny Rady Miejskiej w Jaworznie, od samego początku jest organizatorem, głównym organizatorem rajdu. Poza tym, że organizatorem, to i pomysłodawcą. My teraz Państwu pokażemy jeszcze materiały z ostatnich dwóch rajdów z poprzednich lat.
Zapraszamy, zwracamy się też z apelem, ponawiamy za panem Mirosławem, aby osoby, które się zapisały na rajd, udały się jutro na niego.
Byłbym może nieuczciwy, bo tutaj Mirek powiedział, że tak, jestem głównym organizatorem, ale od drugiego rajdu, bo pierwszy rajd, który się powiedzmy odbył, to był organizowany przy pomocy tam Ani Lichoty, radnej z Byczyny. Ona powiedzmy tą pasją gdzieś nas powiedzmy 10 lat temu zainspirowała, ze Strażą Ochotniczą robiliśmy to, brałem w tym czynny udział. No i od tej pory OSP Ciężkowice zawsze, zawsze jest z nami. Za co dziękuję. Dziękuję Organizacji Związkowej Solidarność ZG Sobieski, która też praktycznie w większości rajdów jest z nami. No i innym, którzy miastu, MCKiS-owi, także i wielu innym osobom, którzy przez te 10 lat nas wspomagali. No i tak jak mówię, dziękuję wszystkim, którzy się angażowali i w przyszłości może jak będziemy organizować, będą się angażować. Dziękuję.